Cześć, Andrzejku.
Cześć, witaj, Rafał.
Hej. Cześć. Cześć, Sławuś. Mm.
Hej, Rafał, pomogę, wybieraj sobie, co potrzebujesz.
Dobra. Żółtą papryczkę. Dobra. To jest bardzo ładna.
Ładna, gruba.
Elegancka.
Duże ilości bierzesz? Jak to wygląda u ciebie?
Wiesz co, w zależności od zapotrzebowania też. Staram się też nie nawalić tego towaru aż nadto, bo sklepik nie jest aż taki duży, ale tak jak mi schodzi, także wiesz, na bieżąco. To nie jest tak, że to jest produkt, który możesz yy, kupić i on ci będzie leżał na półce. On się psuje, a, a jeżeli klient widzi, że coś nie jest świeże, no to wtedy to nie schodzi, tak? Na tym polega specyfika tej pracy.
Jak się biznes kręci?
No, tak średnio.
A jakoś kryzys pan odczuwa, czy nie? Inflacja i idą w górę i ceny i w ogóle jak to jest?
E, koszty.
Ile poszło w górę?
Tak jak widać po rachunkach za prąd około dwieście procent.
Sprawiło to, że pan musiał podnosić ceny, czy jak to jest?
No właśnie jest problem z podnoszeniem cen, tak?
Bo co?
No bo Łódź jest specyficznym miastem takim, gdzie klient ma jakiś ograniczony budżet. To nie jest jakieś zamożne miasto typu Warszawa, Kraków.
Okej. To jaką taktykę pan przyjmuje?
Przede wszystkim ładne i smaczne. Jaka forma płatności? Gotowa?
Gotówka, tak.
dziewięćset dwadzieścia osiem.
Dziewięć i pół.
Już drukuję.